Cześć, z tej strony Gofer. No i jesteśmy w Mining Simulator dwa, ale zmodowanym. Jak możecie zobaczyć, trochę tu się podrobiło oto takich... O kurczę! <laughs> Peciszy. Mamy trochę oto takich właśnie fajnych. I mamy... Udało się dropnąć shiny. To weźmy. I jak to... O, ale to jest piękne, ale to jest piękne. Ogólnie sam tryb jest trochę właśnie zmodowany jest, ale nie można na przykład odblokować mapek. Zrobiłem szybko rebirfa, bo można zrobić coś takiego, o. Cyk. Cyk. Można zrobić... A, buy boost. Cyk. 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 No i cyk. Um, no i możemy zrobić coś takiego jeszcze. A, no tak, jeszcze, e, jeszcze wiecie co? E, możemy zrobić coś takiego. dziewięć, dziewięć. Cyk. Mamy. Szkoda, że nie ma patriotek tutaj do kupienia. I mamy sto procent niby na to, ale wątpię, że mi dropnie. No nie, sto procent tu nie ma, ale i, i teoretycznie jest. Mm! Jak? zero jeden! Ja nie mogę. Jak to się stało, widzowie? Jest, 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 jest! Na serio? Na serio? Na serio? Na serio? Dobra, widzowie, nie wiem, po co to mam robić. Nie wiem, po co to otwierać. Możemy jedynie założyć, ale nic to nam nie da. Będzie tylko wszystko trochę gorzej wyglądało, albo lepiej, nie wiem. To zależy, co bym wziął. Jakby mogę... Czekajcie, muszę zrobić coś takiego. Muszę pozbierać trochę kasy. Czekajcie, muszę... W... Popatrzcie chwilę na... O kurczę, dobra. Pokopmy, kopmy, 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 kopmy. Te pety nam prze... mi przeszkadzają i, i popatrzcie sobie chwilę na przykład na tego shiny albo coś. No i już ich nie ma. Ja nie mogę, mam węgiel i w ogóle sprzedajmy sobie to zaraz. Dobra, sprzedajmy. Mamy tyle milionów, więc minimalnie możemy jeszcze ulepszyć kilka rzeczy, a dokładnie najbardziej chciałbym kilo. Cyk, cyk, cyk. No i mamy lepszy kilof i przy okazji zenchantujmy troszeczkę to.
Ym, ogólnie mamy przecież jedną opcję, debug mode. O, włączmy sobie i mamy ym, sto storage, nie? Mining power. Ja nie mogę, trochę tego jest. Coin multiplier też. Luck multiplier. O ciekawie. Ym, właśnie, teraz zauważyłem, że jest plus dwa razy dwa luck event jest. No, ciekawe. Trzeba pootwierać oto te jajko. No bo musimy pozbierać fajne pociszki. O, mamy nowego Shiny Peta. Tego jeszcze nie miałem Shiny. I pokażę, jak on, jak on w ogóle wygląda, nie? To mnie ciekawi bardzo. Ym, to mnie bardzo ciekawi. Pokażę wam, jak wyglądają te pety wszystkie. Założę tego. Nie chcę kodów, tylko hide pets. Ten wygląda oto tak. To jest normalna wersja, tak, z tego co pamiętam. To jest shiny. To jest te, to jest normalne takiego, a to jest ta shiny. No i nie wiedziałem, że tak łatwo by zrobić. Nie, nie debug mode, tylko hide pets. Pomyliłem. Ym, te pootwierałem. Czas na te. Lub na te. Czekajcie, załóżmy Equip Best. W sumie nie wiem, czemu mi to zdejmuje. Czemu? Czekajcie, załóżmy sobie to, bo to wiem, że to mi się przyda. No i to, bo to jest, to daje tyle, a to daje tyle, więc mamy full team chyba. Tak, mam pięć. Dobra, no to lecimy. Możemy podrobić. No, mam wszystkie boosty, więc właśnie spodziewałem się, że legenda dropnie. No, ale nie chcę cały czas tego. Coś innego? Bo mamy tu jakieś procenty. cztery i pół i jeden. No i jest jakaś legenda, no i Parade Cube. Hmm. Dobra. Jak? Jak jeden na tysiąc mi dropnął? Ale czekajcie, czy ja nie powinienem otwierać pięć jajek? Mam ten enchant, nie? To może jak kliknę R. Tylko T. Tylko T działa i nie otwiera mi automatycznie. Nie wiem, widzowie, co się dzieje, ale pomyślałem o... Okej, okay, tego nie zrozumiałem. Właśnie, przypomniała mi się jedna rzecz. Challenge. piętnaście legend, no ja wydropiłem już. Miałem tyle sekretów. To jest najciekawsze jajko, bo nie wiem. Um, ale właśnie mamy te dwa pociski i pokazuje mi tu ten indeks, oczywiście tego nie można odebrać. Te oczywiście nie da się tego zdobyć.
Ym, ponieważ szybciej chyba to się zdobywało w tym jajku. I nie wiem, podropimy sobie jeszcze tutaj. Ojej. O! Crystal Cube. Cyberkometa. To było jajko, jajko dobre na nabijanie indeksu sobie. To pamiętam. I mamy wiele legend oczywiście, bo jesteśmy na zmodowanym trybie i trzy legendy naraz. I mimik. A ten mimik był chyba ciekawy dosyć. Nie wiem, zobacz. Hydrated na dwadzieścia tysięcy, dobra. Yy, widzowie. Mm. To chyba każdy widział. To pewnie też u jakichś innych youtuberów. To nawet nie trzeba pokazywać. No ale te niektóre pociski bardzo ciekawie wyglądają. O, wystarczyło tak. Zapomniałem. Ym, załóżmy sobie tego to. To oto. To oto, bo to były niektóre jajka takie mim, o mi, mimiki skurcze. Ym, najważniejszym oto tu, najważniejszą oto tu rzeczą, nie wiem, co, mogę założyć tą cyberkometę, bo tamto już wam pokazywałem. No i zobaczmy jeszcze sobie takie pociski. No to jest takie wow, też mimo wszystko, to też jest ciekawe. Mimik, a nie wiem, czy mimik kiedyś nie był gdzieś tu. Crystal Cuboid, to chyba nie dużo osób widziało. Nebula Demon. Nebula Demon sam do końca nie jestem pewien, gdzie był. Dobra, te rzeczy są tak mocne. Jakbym mógł craftować, to widzowie, <clears throat> jakbym mógł craftować tutaj, to bym miał full eco shiny sekretów, nie? Ale w sumie, jak mamy tutaj oto te piękne koło fortuny, to gdzieś tu jest, tak, dwadzieścia sześć procent. Kupmy sobie wszystko. No i co? Luck. No luck, super lucky. Lucky po prostu. Ja powiedziałem luck, bo to jest normalny jakiś luck. Boost inny. Z trzech. A my celujemy o to w to. Więc z moim szczęściem nie trafimy tego. O, o, dobra, mamy spiny. Jupi, świetnie. Jupi, spiny. Spiny, znowu. Ech.
No, ultra, ome... Ja nie mogę. Omega Luck. Bo był kod Ultra Luck. Pamiętam. A to był Omega Luck, a to był kod Ultra i chyba też Omega, nie wiem, coś takiego, jakieś kody były. Um... I widzowie, dzisiaj też robimy ten układ, tylko mam dla was informację. Stanie się tak, że dzisiaj ten odcinek jest w miarę wcześnie, a kolejny będzie o późniejszej godzinie, jakiejś piętnastej, coś takiego. I jeśli będą dwie łapki... Dobra, mamy to, mamy chyba. Jest, dobra! Jeśli będą dwie łapki w górę pod tym filmem, to wiecie, że będę nagrywał trzeci odcinek. Ale jeśli będą, uwaga, uwaga, cztery, nie, trzy, trzy łapki w górę chyba? Czy, trzy czy tam cztery będą, uwaga, dzisiaj cztery odcinki, więc będzie ciekawie. I mamy tego pociska, oto, co, którego chciałem. Ehm, bardzo chciałem, tak. Ten odcinek jest głównie z otwieraniem, z powodu tego, że tutaj sprawdzałem wcześniej, jeśli możemy to odblokować z Afryką i nic nie zdobędziemy. Yy, możemy być tutaj, nic nie zdobędziemy zbytnio. No pokażę wam tutaj, bo na kolejnym, na eventowym Worldzie dosłownie nic nie możemy zdobyć, ponieważ właśnie kryjne się nie za, zapisują po pierwsze, jeśli wskoczysz tam. Um, a chodzi też o jedną rzecz, że na przykład tam w evencie pokazuje się, że możesz niby dobrać nagrodę za ryby, nic to nie działa. No ale widzicie, tutaj też nic nie działa, bo lecę przez wszystkie mapki i nie odblokowują się. Możemy otwierać jedno jajko, pokażę wam. O, czekajcie, to będzie skrzynka, więc sobie odbierzmy. A już dziewięć milionów. Dobra, potwierajmy sobie to. Patrzcie. Możemy otworzyć, będą same epiki. No i nic więcej tam nam. A dobra, jeszcze mamy tą mapkę, więc ją pokażę przez tą chwilę, co zostało zrobione. Tu nie działa minigierka. Nie ma tam tego szukania skarbów. Shop nie działa, sell nawet nie działa, pokażę wam to. Tu powinien być sell, ale go nie ma, przynajmniej teleportuję. O, i o to mi chodziło. Pierwsze, nie mam wędki. To odbieranie nagród nie działa. Mm. Otwieranie tych jajek nie działa. Zarówno jak i tych.
Nic, a może to zadziałać? No, ale chyba nie do końca tak działa. Um, więc nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Ale to będzie koniec na dziś. A czekajcie, może? Dobra, nie. To będzie koniec na dziś. Pa, pa! Pa. A! Co jest?